Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu w formie podcastu. A tym razem spróbuję odpowiedzieć na takie pytanie. Ono się często pojawia na obszarze wyceny nieruchomości. Często zadają go sami rzeczoznawcy majątkowi, rzadziej klienci, bo pewnie nie zdają sobie do końca z tego sprawy. A pytanie, bardzo skracając, oczywiście upraszczając, byłoby takie: Pani Magdo, bo tak zwykle <laughs> zaczynają się Wasze wiadomości do mnie, mam dwie transakcje i nie wiem, co zrobić. Jak mam dokonać wyceny nieruchomości? No, czyli mamy do czynienia z sytuacją, gdzie rzeczoznawca majątkowy znajduje się na dość ubogim rynku, jeśli chodzi o transakcje sprzedaży nieruchomości. Chcąc dokonać wyceny, poszukuje nieruchomości podobnych, no i nie za bardzo może je znaleźć. Znajduje ich bardzo mało, czyli jedną, dwie, no albo trochę więcej, ale nadal mało, czyli no nie wiem, trzy, cztery, pięć nieruchomości, które uznaje za podobne, aczkolwiek są też takie rynki, gdzie rzeczywiście trudno bez jakiejś elastyczności takiej wstępnej uznać coś na pierwszy rzut oka za nieruchomość podobną. No i pytanie pojawia się takie, co zrobić w takich sytuacjach, jak dokonać wyceny w takich ograniczonych warunkach właśnie na rynkach, których no po prostu mało się dzieje. Więc spróbuję odpowiedzieć dzisiaj na takie pytanie. Jeśli Ciebie to interesuje, to zostań, posłuchaj do końca. A ja nazywam się Magdalena Małecka, jestem rzeczoznawcą majątkowym, no i prowadzę kanał poświęcony tematyce wyceny nieruchomości. Wracając do tematu, słuchajcie, może zacznę od tego, że taki pierwszy krok, który każdy rzeczoznawca majątkowy powinien zrobić, a używam tu słowa powinien, bo wynika to z takiego obowiązku jednak wprost z przepisu rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości, określić trzy kryteria badania rynku. Trzy kryteria badania, według których to kryteriów następnie przeprowadzi analizę rynku, charakterystykę tego rynku, no i mm, dokona wyodrębnienia danych wejściowych do wyceny, którą będzie robił w następnej kolejności. A te trzy kryteria badania to okres badany, obszar badanego rynku i rodzaj badanego rynku. I mm, pojawia się teraz pytanie, które zadałam na początku, czyli y, jakieś kryteria badania rzeczoznawca majątkowy ustalił i według tych kryteriów badania dokonał y, analizy rynku, no i okazało się, że tych transakcji są dwie, a załóżmy. <laughs> Załóżmy sobie taki hipotetyczny scenariusz. Zanotował rzeczoznawca dwie transakcje sprzedaży nieruchomości, które no, uznał według kryteriów podobieństwa właśnie za nieruchomości podobne, czyli takie, które spełniają warunki definicji nieruchomości podobnej z ustawy o gospodarce nieruchomościami. I pytanie, co zrobić w takiej sytuacji? No teraz rzeczoznawca majątkowy powinien moim zdaniem przejść do kroku drugiego, to znaczy popatrzeć na swoje kryteria badania i zastanowić się, które z tych kryteriów badania mógłby poszerzyć. Dlaczego? Bo to poszerzenie no, spowodowałoby, że być może tych transakcji nieruchomościami podobnymi zanotowałby więcej. No i teraz, kiedy patrzymy sobie na te kryteria, czyli okres badany, obszar badanego rynku i rodzaj badanego rynku, no to w zasadzie możemy od razu powiedzieć, że rodzaj badanego rynku, czyli to kryterium tutaj wskazane przeze mnie numer trzy, nie bardzo może zostać zmienione, bo jeżeli zmienimy rodzaj badanego rynku, to zupełnie tego podobieństwa praktycznie nie będzie. Natomiast pierwsze i drugie kryterium, czyli okres badany i badany obszar, być może mógłby ulec tutaj poszerzeniu. I to spowodowałoby, że rzeczoznawca właśnie tych transakcji sprzedaży nieruchomości podobnych zanotowałby więcej. No i teraz pojawia się tutaj pewien taki dylemat, przed którym stanie każdy rzeczoznawca majątkowy, czyli co zrobić? Czy lepiej poszerzyć okres badany, czy nie poszerzać go, a poszerzyć obszar badanego rynku. No i kolejne jakby pytania tutaj się rodzą, czyli w jaki sposób to zrobić, jak bardzo poszerzyć zarówno okres, jak i obszar rynku. No taki pojawia się dylemat. I ja w związku z powyższym na początek spróbuję sięgnąć do przepisów prawa, co one mówią na temat możliwości zastosowania tych dwóch kryteriów badania. Mianowicie zacznę może od kryterium numer dwa, czyli obszaru badanego rynku. Mamy taki paragraf trzeci, ustęp trzeci, ja teraz to Państwu udostępnię, żebyście Państwo mogli śledzić ze mną przepisy. Jesteśmy w przepisie, mianowicie rozporządzeniu, i to dość świeżym, bo z piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, które zaczęło obowiązywać od dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I przechodzę teraz do paragrafu trzeciego, ustępu trzeciego. Ten zapis właśnie dotyczy po pierwsze kryteriów badania. I czytamy tutaj, może wezmę jakiś kolor, żeby to jest Państwu to lepiej zaznaczyć. Czytamy sobie tutaj w ustępie trzecim, paragraf trzeci, ustęp trzeci, przy określaniu wartości nieruchomości, które ze względu na szczególne cechy i rodzaj nie są przedmiotem obrotu na tak zwanym tutaj przez przepis lokalnym rynku nieruchomości lub w przypadku braku stawek czynszów na tym rynku, bo będzie to dotyczyło nie tylko podejścia porównawczego, ale także podejścia dochodowego i danych, które są do zastosowania tego podejścia dochodowego potrzebne, a także gdy liczba transakcji nieruchomościami podobnymi, no albo ich stawek czynszu jest niewystarczająca, można przyjmować odpowiednio ceny transakcyjne lub stawki czynszu uzyskiwane za nieruchomości podobne na regionalnym albo krajowym rynku nieruchomości. Zatem przepis ten dopuścił taką możliwość w sytuacji, kiedy nasza nieruchomość wyceniana ma szczególne cechy i rodzaj, aby nasz rynek regionalny rozszerzyć na rynek szerszy, to jest regionalny albo krajowy. A nawet jak sobie czytamy w ustępie czwartym tego przepisu, paragrafu trzeciego, no to nawet zobaczymy, że w przypadkach uzasadnionych rodzajem nieruchomości, przy określaniu wartości nieruchomości można przyjmować odpowiednio ceny transakcyjne lub stawki czynszu uzyskiwane za nieruchomości podobne na zagranicznych rynkach nieruchomości. Czyli odpowiadając na pytanie, czy poszerzenie obszaru badania rynku jest możliwe, no to patrząc sobie wprost na przepisy prawa możemy odpowiedzieć sobie już teraz, że tak, jest możliwe, a nawet jest takie zalecenie właśnie, że w ten sposób rzeczoznawca majątkowy może postąpić. I teraz zwrócić chciałam jeszcze uwagę na bardzo ważny ustęp szósty tego paragrafu trzeciego, na tyle ważny, że zrobię tutaj nawet wykrzyknik. Mianowicie czytamy tutaj bardzo mądry zapis moim zdaniem, którego wcześniej nie było, że obszar analizowanego rynku nieruchomości powinien odzwierciedlać podobieństwo społeczno-gospodarcze wpływające na poziom cen nieruchomości. Obszar ten nie musi odpowiadać podziałowi administracyjnemu. Tak, to jest bardzo ważny zapis, bo bardzo często, szczególnie nasi odbiorcy, utożsamiają poszerzenie rynku w ten sposób, że właśnie czytając też regionalny, krajowy, prawda, że przechodzę, jeżeli jestem w jakiejś gminie, no to przechodzę też na obszar gminy albo na obszar województwa, prawda, że do tego podziału administracyjnego sprowadzam także to poszerzenie, a niekoniecznie musi tak być, dlatego że tu istotne jest podobieństwo społeczno-gospodarcze, które no, będzie potwierdzał poziom cen, tak? Czyli jeżeli jestem powiedzmy w strefie jakiejś peryferyjnej z moją nieruchomością wycenianą na terenie jakiegoś powiedzmy dużego miasta, to niekoniecznie muszę się trzymać granicy tego miasta, bo być może zaraz za granicą tego miasta, dosłownie po sąsiedzku, będą bardzo zbliżone ceny za nieruchomości podobne i to właśnie będzie ten rynek podobny. Tutaj można by dużo więcej takich przykładów mnożyć, ale zanim do nich przejdę, chciałabym jeszcze zacytować taką interpretację czy uzasadnienie ministerstwa do tego ustępu właśnie szóstego, które to uzasadnienie zostało podane wtedy, kiedy przepis był wprowadzany i czytamy tutaj, że jak wskazano, też wezmę sobie jakiś kolor, żeby coś ważnego podkreślić, jak wskazano zatem w paragrafie trzecim ustęp szósty obszar analizowanego rynku nieruchomości powinien odzwierciedlać właśnie podobieństwo społeczno-gospodarcze wpływające na poziom cen nieruchomości, przy czym obszar ten nie musi odpowiadać właśnie podziałowi administracyjnemu, nie musi mu odpowiadać. W orzecznictwie obszar rynku lokalnego przypisywany jest zwykle do terenu gminy. Nie trzymajmy się oczywiście tego bardzo sztywno, bo to może być obszar osiedla albo połowy osiedla, w zależności od tego, co wyceniamy. A niekiedy powiatu, natomiast obszar rynku regionalnego utożsamiany jest terytorialnie z obszarem województwa. Taki sposób rozumowania prowadzi nierzadko do działań nieracjonalnych. Z tego powodu nietrafne byłoby automatyczne i kategoryczne przyjmowanie, że podział administracyjny jest tożsamy z podziałem ekonomicznym, mającym wpływ na cechy, przepraszam, na ceny i określoną wartość nieruchomości. Potwierdza to również tutaj N S A, wskazując, że nadrzędne wobec granic administracyjnych jest właśnie podobieństwo ekonomiczne, społeczne, bliskie sąsiedztwo, spójność zagospodarowania czy powiązania komunikacyjne. Na uwagę zasługuje pogląd prezentowany przez W S A w Łodzi, który w wyroku, tutaj zacytowana data, numer tego wyroku, wskazał, że w istocie w przypadku nieruchomości położonych na granicy administracyjnego podziału kraju, nieruchomości położone bliżej, choć znajdujące się formalnie w innej jednostce administracyjnej, mogą stanowić bardziej reprezentatywną grupę do porównania wartości nieruchomości. Mając na uwadze powyższe, obszar analizowanego rynku nieruchomości każdorazowo powinien być ustalany indywidualnie dla danego przypadku wyceny przez eksperta posiadającego wiedzę specjalną w zakresie szacowania nieruchomości, to jest przez rzeczoznawcę majątkowego, z zachowaniem wytycznych w tym zakresie określonych na gruncie przepisów prawa. Ja bym dodała nawet, że y, owszem, wiedza specjalistyczna jest bardzo istotna, ale pewne aspekty ekonomiczne, społeczne czy otoczenia y, można po prostu zestawić wręcz y, i pokazać w operacie szacunkowym i to będzie bardzo jednoznaczne porównanie. Czyli na przykład jeżeli w naszej gminie, na terenie naszej gminy zanotowaliśmy jedną czy dwie transakcje i szukamy dalej, to poszukajmy kilka sąsiednich gmin, które na pierwszy rzut oka, patrząc na mapę, wydają nam się podobne, a następnie zróbmy sobie zestawienie, jaka jest populacja w danej gminie, jaki budżet roczny ma dana gmina, jak jest skomunikowana, Jaki jest, jaki jest procent osób pozostających bez zatrudnienia, jakie jest, nie wiem, średnie wynagrodzenie w danej gminie, prawda? I zestawia, może ilość wydanych pozwoleń na budowę, prawda? Czy ilość transakcji przeprowadzonych w danej gminie. I takie zestawienie w formie najlepiej tabelarycznej pozwoli porównać to, która z tych gmin, tych obszarów rzeczywiście jest porównywalna takim, powiedzmy, zurbanizowaniem, rozwinięciem ekonomiczno-społecznym do naszej lokalizacji, w której znajduje się nieruchomość wyceniana. Przypomniał mi się na przykład taki przypadek. Kiedyś dokonywałam wyceny nieruchomości, która była położona przy granicy polsko-niemieckiej, zresztą z przejściem granicznym w niedalekim położeniu od tej nieruchomości, która była przedmiotem wyceny, no ale akurat na terenie tutaj najbliższym rynku lokalnego nie było ani jednej transakcji. I teraz poszukując nieruchomości podobnych, zastanawiałam się, w jaki sposób ten rynek rozszerzać, czy, czy to będzie cała długość granicy <laughs> polsko-niemieckiej, czy to będą wszystkie lokalizacje, które mają przejścia graniczne. No i okazało się po takim już nawet wstępnym zestawieniu, że nie, bo przejścia graniczne są położone w różnych lokalizacjach, gdzie statystyka przejazdów samochodów osobowych, samochodów ciężarowych, populacja, ilość osób pozostających właśnie bez pracy i takie połączenia komunikacyjne, zestawienie takie pozwoliło bardzo szybko wykazać, które z tych lokalizacji położone wzdłuż tej granicy są rzeczywiście porównywalne z punktu widzenia ekonomicznego, społecznego czy zurbanizowania miejscowości. I dzięki temu można było rzeczywiście wybrać w sposób obiektywny, oparty o fakty, to, która lokalizacja rzeczywiście jest porównywalna bardziej, mniej, która najbardziej. Tak? I można było też wyeliminować takie lokalizacje, które co prawda patrząc na mapę były podobne, ale biorąc pod uwagę właśnie te inne parametry wskazujące na, ten, na to zurbanizowanie i społeczno jakieś ekonomiczne parametry zupełnie pozostawały w oderwaniu od mojej lokalizacji. No a spójrzmy w takim razie, co mówi na temat pierwszego kryterium badania, czyli okresu badania, który także musi zdefiniować rzeczoznawca majątkowy na początku, co na ten temat mówią przepisy prawa. I teraz przejdę sobie również do rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości, ale do paragrafu piątego, ustęp pierwszy. I czytamy tutaj na temat okresu badanego, że do określenia wartości nieruchomości przyjmuje się nieruchomości podobne do nieruchomości wycenianej, które były przedmiotem obrotu rynkowego w okresie możliwie najbliższym, to jest bardzo ważne kryterium, najbliższym poprzedzającym datę, na którą określa się wartość nieruchomości. Przyjęcie dłuższego niż dwuletni okres badania cen wymaga uzasadnienia w operacie szacunkowym. Czyli z przepisu wynika, że ym, ym, okres badania, który rzeczoznawca majątkowy bierze pod uwagę, no to po pierwsze najlepiej, gdyby to był okres najbliższy, nawet najlepiej to jest może złe słowo, bo to jest nawet taki obowiązek, aby zaczynać analizę rynku od okresu najbliższego i to poprzedzającego datę wyceny, czyli nie po tej dacie, bo też zdarzają się takie wycenia, wyceny, gdzie, takie zlecenia, gdzie zleca się rzeczoznawcy majątkowemu wycenę na datę wsteczną. On w takiej sytuacji zna i te transakcje przed tą datą wsteczną i już po tej dacie. Natomiast niezależnie od tego, w którym momencie to zlecenie nastąpi, no kierujemy się tutaj taką zasadą, że muszą być to transakcje z okresu najbliższego, ale poprzedzającego datę, na którą określa się wartość nieruchomości. Tak? No i w drugim zdaniu przepis napisał, że przyjęcie dłuższego niż dwuletni okres wymaga uzasadnienia, zatem można by to interpretować w ten sposób, że takim, no powiedzmy sobie, najlepszym, maksymalnym okresem byłby okres dwuletniego badania wstecz, ale nie ma mm, takiego limitu warunkowego, że powyżej tego dwuletniego okresu nie można, że nie można przekroczyć tego dwuletniego okresu. Można go przekroczyć, ale wymaga to w takiej sytuacji uzasadnienia. I tutaj też sięgnę w tej chwili do interpretacji, którą właśnie do tego przepisu paragrafu piątego ustęp jeden zamieściło ministerstwo w momencie, kiedy przepis wchodził w życie. Mianowicie czytamy, że przepis paragrafu piątego ustęp jeden reguluje kwestię okresu, z którego należy przyjmować do analizy i porównań, czyli do samej wyceny transakcji nieruchomości podobnych do przedmiotu wyceny. Biorąc pod uwagę, że na rynku nieruchomości, który, który może charakteryzować się niejednolitością, niedoskonałością, a także małą elastycznością popytu i podaży, do określenia wartości nieruchomości rzeczoznawca majątkowy powinien przyjmować nieruchomości podobne do nieruchomości wycenianej, które były przedmiotem obrotu rynkowego w okresie, w okresie możliwie najbliższym momentowi wyceny. Tylko wtedy bowiem będzie możliwe oszacowanie wartości nieruchomości najlepiej odzwierciedlającej sytuację panującą na rynku w dacie wyceny. Także tu zrobię taki, taką dygresję. Poza tym, co ym, wspomniało ministerstwo w swoim uzasadnieniu, że zwracajcie Państwo uwagę przy szacowaniu, szczególnie jeżeli opieracie się wyłącznie na rejestrze cen, czego, czego osobiście nie zalecam i, i tu za rozporządzeniem jednak wskazywałabym konieczność badania aktów notarialnych. To jest bardzo dobra praktyka zawodowa.
No to zwróćcie Państwo uwagę, bo w rejestrach cen bardzo często są opóźnienia we wpisywaniu transakcji i sięgacie Państwo po transakcje dzisiaj i czasami potrafią być opóźnienia rzędu trzy, a nawet sześć miesięcy. I oparcie wyceny o um, transakcję z taką luką pomiędzy ostatnią transakcją wpisaną do rejestru a datą wyceny, no może powodować po prostu całkowicie błędne wyciągnięcie wniosków. Myślę, że tego typu wycena zaopiniowana byłaby po prostu negatywnie, bo Państwo nie wiedzą, co się działo w okresie najbliższym poprzedzającym datę wyceny, a to jest ten jakby najważniejszy moment z punktu widzenia pozyskana, pozyskanych transakcji. Czytam dalej, jednocześnie biorąc pod uwagę utrwaloną w orzecznictwie sądowo-administracyjnym linię orzeczniczą oraz ugruntowaną praktykę środowiska zawodowego w zakresie przyjmowania cezury czasowej, no, czyli tutaj tej dwuletniej właśnie dotyczącej okresu badania cen, no, określonym dla potrzeb wyceny rynku nieruchomości, wskazano, że przyjęcie dłuższego niż dwuletni okres badania cen wymaga uzasadnienia w operacie szacunkowym, no a więc tutaj dodaję od siebie, jest w takim razie możliwe. Zatem słuchajcie, badając y, możliwość poszerzenia tych dwóch kryteriów badania, y, czyli y, obszaru badanego rynku i okresu badanego, z punktu widzenia przepisów prawa i jedno i drugie jest możliwe. No i teraz spróbujmy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy w takiej sytuacji, kiedy mamy mało transakcji, w cudzysłowie, no to lepiej właśnie poszerzyć okres badany, czy poszerzyć obszar badania. No i tu niestety mogę Państwa trochę rozczarować. Nie ma odpowiedzi jednoznacznej na to pytanie. No zastanówmy się wspólnie. Czasem y, będzie to poszerzenie okresu badania, bo wtedy znajdziemy transakcje nieruchomości podobnych, y, a dodatkowo trend zmiany cen pomimo poszerzonego okresu na danym rynku nie był szczególnie zmienny. Czasem będzie to poszerzenie obszaru badanego, bo trend zmiany cen, gdyby poszerzyć okres badania, był bardzo różny, w bardzo takim dużym okresie badanym. Natomiast obszar badanego rynku poszerzony o bardzo podobne lokalizacje tym kryterium społeczno-gospodarczym i ekonomicznym, pokazuje, że pomimo poszerzenia tego rynku te lokalizacje nadal są bardzo podobne, co potwierdzają notowane tam ceny za nieruchomości podobne. A czasem będą sytuacje, że będziemy i poszerzać okres badania, i poszerzać obszar badanego rynku. W związku z tym, słuchajcie, nie ma tu jednoznacznej odpowiedzi. To analiza da odpowiedź, co lepiej zrobić, co jest bardziej trafne, co w sposób bardziej prawidłowy wskazuje na nieruchomości podobne. Zatem nie mam dla Państwa dobrej wiadomości. Po prostu za każdym razem trzeba przeprowadzić analizę rynku, zarówno poszerzając okres badania, rozszerzając ten okres, których badamy, jak i poszerzając obszar badanego rynku. I wtedy, mając informację zwrotną z jednego i drugiego kryterium poszerzonego, możemy wyciągnąć wniosek, co jest lepsze, a być może musimy zostawić i jedno, i drugie kryterium w poszerzeniu, czyli y, uelastycznić nasze kryteria badania, by znaleźć te nieruchomości podobne. Taka byłaby moja opinia, oparta o doświadczenie, które po prostu wynika ze sporządzanych wycen od wielu, wielu lat. Sama jestem ciekawa, jakie są Państwa doświadczenia w tym zakresie. Dajcie znać, czy się zgadzacie ze mną, a być może podacie tutaj inne argumenty. Bardzo byłabym ciekawa i taka dyskusja także dla innych byłaby na pewno bardzo treściwa i poszerzająca. No i myślę, że to by było wszystko w tym temacie, co ja bym chciała powiedzieć. Moje stanowisko znacie. Pytam teraz, jakie jest Wasze stanowisko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.